Znajdujemy się na imprezie Polcon dwa tysiące trzynaście, który w tym roku odbywa się na terenie warszawskiej Politechniki. Sprawdźmy, co czeka tym razem na odwiedzających. Z okazji Polconu spotkaliśmy Piotra, zwanego Setem, jedn-, jednego z bardziej ciekawie ubranych tutaj na Polconie. Chciałbyś nam powiedzieć, za kogo się przebrałeś?
Ja się przebrałem za Inkwizytora Imperialnego ze świata Warhammera czterdzieści tysięcy. To jeden z moich ulubionych systemów, jeden z moich ulubionych systemów, zarówno R P G owych, jak i, jak i figurkowych. Sam, sam zbieram, zbieram armię, gram w R P G, jestem wielkim fanem tego uniwersum.
Mhm. I ta miłość do tego tematu spowodowała, że zacząłeś się przebierać, czy, czy po prostu chcesz, nie wiem, się pokazać jakoś na, na, na samych targach?
A wiesz co, to było raczej w ten sposób, że ja, jest, ja jestem koordynatorem takiego stowarzyszenia, Pospolitego Ruszenia Fotograficznego. My organizujemy sesje tematyczne na tematy najróżniejsze, i fantasy, i bardziej klimaty, bardziej tradycyjne, jakieś sesje beauty, coś w tym stylu. Więc jakoś to, tak się człowiek opatrzył, opatrzył, zawsze to organizował, a zrobienie tego stroju to było takie moje mini marzenie od kilku konwentów.
Duży koszt był takiego i długo trwało przygotowanie takiego stroju, czy można kupić gotowe już w jakichś sklepach?
Wiesz co, można kupić gotowe oczywiście, no tylko że to jest bardzo duży, bardzo duży koszt, natomiast jeżeli chodzi o ten strój, no to było przede, on był przede wszystkim czasochłonny, bo ja go zbierałem z różnych elementów, bardziej, tradyc-, w bardziej tradycyjnych sklepach, mniej tradycyjnych sklepach, niektóre sam robiłem, niektóre pomagali mi przyjaciele, więc po prostu tak się z, z małymi kroczkami, z, mały, z małej ilości elementów, summa summarum mamy, mamy to, co, co widać na mnie właśnie.
Ile około roku to zajęło, czy dłużej?
Krócej, krócej. To powiedziałem, od momentu, e, tak naprawdę, że jak postanowiłem na, na innym konwencie w tym roku, na Pyrkonie, e, postanowiłem, że zrobię ten strój. Pyrkon był jakoś w, chyba jakoś na początku roku, marzec, marzec, kwiecień, coś w tym stylu.
A jak jesteś z samego Polconu zadowolony w tym roku?
Nie jest źle, jest, jest, jest kilka niedociągnięć, które mo-, mogłyby być, mogłyby być szy-, szybciej i sprawniej naprawione, e, ale, ale, ale jestem daleki jestem od hejtowania dla samego hejtowania. No.
A wielu jest ciekawych wystawców, czy też ciekawych postaci tutaj spotkałeś, również przebierających się za różne stwory z różnych światów.
Jak najbardziej mo-, można, można spotkać ludzi, którzy czy odtworzyli jakąś postać, czy przebrali się jakoś tak, e, w, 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 czy to była jakaś własna inicjatywa, coś w tym stylu, więc można spotkać. Wystawcy są, wystawcy są ciekawi, e, no ale oczywiście zawsze jest ten, ten mały, mały Mały niedosyt, zawsze mogło być więcej.
A jakieś książki udało się kupić, czy...
A wiesz co, jak najpierw kupię szafę, żeby powiększyć, <laughs> to wtedy będziemy zastanawiać się nad kupnem. No świeżo co przyszliśmy, więc na razie się rozkręcamy.
Może jeszcze się uda. Dziękuję. Spotkaliśmy na Polconie w dwa tysiące trzynastym księżniczkę Leję. Jesteś cosplayerką, dlaczego się przebrałeś za tą postać i na czym polega sama idea bycia cosplay?
E, więc zacznę może od dlaczego przebrałam się za księżniczkę Leję. Zaczęło się to od tego, że e, uczesałam się kiedyś w, fry- we fryzurę księżniczki Lei, która była w piątej części. To jest taki warkocz dookoła głowy. I znajoma na studiach powiedziała mi, że wyglądam zupełnie jak ona z piątej części. To spowodowało, że to był taki, to był impuls do tego, żebyśmy grupą znajomych zebrali się i obejrzeli całą, całą sagę. Znaczy ca- całą trylogię tą z trzech, pierwszej, czwartej, piątej, szóstej części, bo tak to się ogląda od starszych. I wtedy stwierdziłam, że jestem do niej dosyć podobna, więc dlaczego by nie? I tak powstał pomysł na zrobienie cosplayu, w którym pierwszy raz wystąpiłam na Pyrkonie w Poznaniu, tam studiuję, więc akurat to było tak w okolicy. I szukałam w ogóle pomysłu na siebie, jak jakby wystąpić, żeby nie przyjść tak normalnie ubraną, tylko właśnie, żeby, żeby przebrać się za coś. I właśnie wyszła księżniczka Leia. Cosplay uszyła mi mama owej koleżanki, bo jest krawcową i, i to było bardzo uprzejme z jej strony, że pomogła mi dobrać materiał, który wygląda tak, że właśnie jak, jak w filmie, że tak leje się, tak, tak, tak jest taki leisty, a fryzurę zrobiłam sobie sama.
Jak czekasz na siódmą część, bo rozumiem, że jesteś fanką Gwiezdnych Wojen, czekasz na siódmą część, czy to według ciebie będzie zbezczeszczenie całej serii?
E, Czekam na nią z dosyć mieszanymi uczuciami, ponieważ wiem, że e, tworzy ją Disney, który jest e, producentem takiej super e, produkcji jak Avengersi. I to jest naprawdę, było dobre i to mi się podobało, ale równie dobrze mogą to zrobić jak te wszystkie programy z Disney Channel, za, z Disney Channel, za którymi delikatnie mówiąc nie przepadam. Więc idę na to z mieszanymi uczuciami, ale z nutką ciekawości.
No tak. Widzę, że masz książkę w ręce, mogę się spytać, jaka to książka i czy jesteś zadowolona z zakupu?
To jest e, Tytus Groan. Ogólnie książkę kupiłam w sklepie konwentowym za wygrane e, pieniądze, bo był konkurs. Takie coś były, były pieniążki. I właśnie e, wygrałam wczoraj konkurs tolkienowski. I za pierwsze miejsce właśnie dostaliśmy z znajomym e, takie coś i tam właśnie można było wymienić. Wzięłam książkę z ciekawości, ponieważ ja jak kupuję książki, lubię jak są grube, żebym miała co czytać. I zauważyłam, że jest książka jest serią, będzie tutaj cztery kolejne. Dlatego lubię jak jest coś, jakieś kontynuacje, że, yy, bo ja często czuję niedosyt, jak przeczytam jedną książkę, więc fajne jest to, że mogę oczekiwać kolejnych.
Więc będą kontynuacje. A jesteś ogólnie zadowolona z wystawców, z całego Polconu, z wydarzeń, które zostały przygotowane dla uczestników?
Tak, bardzo mi się podoba. Co prawda kolejka była w piątek dosyć długa, stałam tam osiem godzin, ale akurat, yy, i tu chciałabym pozdrowić kolegów, yy, przyszedł mistrz gry, powiedział, że poprowadzi nam sesję, więc usiedliśmy sobie i powoli posuwając się z kolejką, graliśmy w sesję. To sprawiło, że ta kolejka zaczęła naprawdę szybciej płynąć.
Z okazji Polconu dwa tysiące trzynaście rozmawiam z Jarosławem Komorniczakiem z wydawnictwa Kuźnia Gier. Chciałem na początek pana zapytać, na czym polega gra Weto, gdyż mamy tutaj duży plakat i informacje o nauce gry.
siedemnasty wiek, umarł król. Po śmierci króla cztery rody walczą o obsadzenie swojego kandydata na tronie. Polityka, intrygi, pojedynki, sarmacki klimat, dziesięć lat na rynku, największa polska gra karciana, jedna z największych na świecie w ogóle w tym momencie już. Właśnie mamy premierę nowego sezonu, Czarty i Upiory. Trochę taki mroczniejszy klimat, pokazujemy trochę tej strony mistycznej tamtego okresu, wierzeń, podań. Pojawiają się zjawy, pojawiają się upiory, yy, diabły, Rokita, Boruta, yy, cały ten klimat dzikopolowy. Yy, myślę, że tyle.
Mhm. A to sukces tej gry, czy, na, czy to są nawiązania do gry o Tron, słynnej sagi Martina?
Myślę, że to biorąc pod uwagę, że gra jest dziesięć lat na rynku, to raczej <laughs> pewnie można by zakładać odwrotnie. Natomiast no, na pewnej płaszczyźnie oczywiście można, można założyć, że jest po, pewne porównanie, tak? No, też walczymy o władzę nad królestwem, też są spiski, intrygi, e, polityka.
No, z czego wynika według pana zainteresowanie taką tematyką płaszcza i szpady? Przyłbice i kaptury w P R L-u, czy serial Crimen, a teraz mamy dzisiaj...
Przede wszystkim z tego powodu, że jest to bardzo atrakcyjny okres w naszej historii, tak? Byliśmy wtedy wielkim imperium, bardzo rzadko o tym tak naprawdę przypominamy, o tym, że jak to ktoś pięknie kiedyś powiedział, na, na, do Moskwy wchodziliśmy kiedy chcieliśmy i jak tylko chcieliśmy, jako jedyni, więc jest to okres, z którego można bardzo łatwo czerpać inspirację i który, dla który dla wielu osób może być bardzo atrakcyjny, także myślę, że to przede wszystkim. A oczywiście to, że są seriale, filmy, książki, no to wszystko tylko buduje y, całą atmosferę i zwiększa y, jakby tam efekt kuli śnieżnej wokół tematu.
A na koniec się chciałem spytać, jak jest pan zadowolony z samych tych targów? Jest drugi dzień i już jakieś pewne... Trzeci dzień, przepraszam, i już jakieś pewne wnioski są ze sprzedaży, zainteresowania.
Nie, nie, no jesteśmy za, pod tym kątem jesteśmy zadowoleni, nie, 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 nie mamy żadnych problemów. Tak.
A wiele jest ludzi, którzy nigdy nie słyszeli o grze Weto i po usłyszeniu, na czym to polega, dobra, biorę i jestem zainteresowany.
Tak, no konwenty są zawsze taką okazją do tego, żeby znaleźć nowych graczy i pokazać im, co fajnego mamy do zaprezentowania w naszym produkcie.
Rozmawiamy z Katarzyną z firmy Karoka, zajmującej się koszulkami. Jak duże zainteresowanie jest w tym roku i jakie wzory najlepiej się sprzedają?
Sprzedaję koszulki The Mountain. To są koszulki, gdzie wzornictwo jest bardzo szerokie. Prawie tysiąc wzorów, z czego kilkaset dla fantastów się znajdzie, dla fanów fantastyki, tak? Ze smokami, wróżki, czaszki, wszelkie śmierci, yy, tygrysy. Pomysłów jest bardzo dużo, także jest to bardzo dobra jakość koszulek. Od lat jeżdżę na tego typu spotkania fanów fantasy, to są moi stali ulubieni klienci, także zawsze bardzo dobra sprzedaż. Wszystkie wzory różniste. Już od pokoleń koszulki, bo zaczynałam w dwa tysiące czwartym roku, pierwszy Polcon w dwa tysiące piątym i ja już widzę, jak znajomi przychodzą ze swoimi dziećmi i kupują dla dzieci koszulki, dla siebie i już kolejne pokolenia.
A skąd przede wszystkim czerpiecie wzory? Z, ogólnie z kultury, czy, czy też z konkretnych filmów, czy, czy...
Nie, to nie konkretne firmy, to jest marka amerykańska, tak? Także producent sam projektuje wzory, współpracuje z autorami. Aż tak nie jestem obznajomiona z autorami wzorów, ale wzornictwo bardzo szerokie i, i no te koszulki teraz boom przeżywają ogólnie na świecie.
Pani bywa na Polconach od lat. Jest pani w tym roku, jest więcej ludzi czy mniej? Jak jest zainteresowanie u pani?
Hmm. Chyba tak samo jak na każdym Polconie. Jest jakiś tam średni poziom, który sobie przyjęłam. Zawsze jestem zadowolona. Nawet jeśli jest mniejsze zainteresowanie, to jest bardzo miło spotkać y, ludzi tych samych co roku, poznać nowych. Także to jest także wyjazd towarzysko-biznesowy, tak bym powiedziała.
Rozmawiam z panią Kasią, która zajmuje się na warszawskim Polconie makijażem. Jest, jak duże jest zainteresowanie w tym roku?
E, No, u nas ustawiają się kolejki od wczoraj, także osoby, które już pod koniec dnia przychodziły, mówiły, że na pewno przyjdą dzisiaj, bo już po prostu nie miałyśmy czasu, żeby ich zrobić, ale jest duże zainteresowanie, naprawdę.
A to jest trudna sztuka, sztuka makijażu, długo trzeba się uczyć, bo jak rozumiem, to jest makijaż filmowy, bo widzimy e, plakat Warszawskiej Szkoły Filmowej.
To znaczy wystarczy zrobić sobie jakąś roczną szkołę, żeby już y, nabyć jakieś tam podstawy i na nich bazować.
A trzeba mieć jakby talent, tak jak do sztuk plastycznych, czy można się tego nauczyć jak matematyki?
No na pewno warsztat można sobie wyszkolić, ale jednak jakiś tam zmysł artystyczny trzeba mieć mimo wszystko.
Ale jednak...
Na warszawskim Polconie spotkaliśmy Batmana. I jak jest pan zadowolony z bezpieczeństwa Polconów dzisiaj?
No, na szczęście nie mam dużo roboty.
Nie musiał pan interweniować.
Póki co muszę, mogę sobie polatać, nie, nie martwić się przestępcami. No, ale ogólnie jest przyjemnie, poza tymi kolejkami czwartkowymi.
Nie, bo... nie boi się... Nie, ba... nie boi się pan, że pan pokazał swoje prawdziwe oblicze?
Nie no, muszą zobaczyć ludzie, jak będzie wyglądał Ben Affleck yy, bez maski.
Właśnie, i jak pan jest zadowolony z nowego aktora roli głównej, bo są duże kontrowersje już na samym początku.
Ogólnie nie będę nic komentował przed zobaczeniem go w akcji, bo to nie ma sensu. Wiadomo, że miał swoje wpadki, ale również no jednak ma to rysy twarzy takie kwadratowe trochę. Mi się wydaje, że może pasować. Nie będę się wypowiadał, zanim zobac- nie zobaczę pierwszych materiałów.
A z dotychczasowych, który jest ulubionym e, pańskim odtwórcą Batmana?
Patrząc yy, po mnie, no to myślę, że jednak Nolanowski Batman jest dla mnie tym najlepszym.
Poza panem oczywiście. Mhm.
No bo jest najświeższy.
A Burtona?
Też fajny klimacik, ten mroczny. No już nie mówmy o tych, po tych późniejszych wpadkach.
No nie, Schumachera, no to wiadomo.
Batman i Robin, tragedia, Batłyżwy. Myślałem, że zamontować, ale no, jeszcze nie zdążyłem.
Czyli z optymizmem pan patrzy na kolejne części Batmana.
Tak, szczególnie, że też wiele kontrowersji było wokół Man of Steel, ale mi się podobał, muszę przyznać, że nawet bardzo. I myślę, że może im wyjść fajny duet.
A nie boi się pan czegoś takiego, że po tej nolanowskiej trylogii Batmana już ten, nikt nie jest w stanie tego przebić? Że postawił tak wysoko poprzeczkę, że już będzie ciężko następcą?
No, będzie ciężko, bo muszą wyrównać postaci Batmana do Supermana, jednak to kosmita z kosmosu nie da się go zabić teoretycznie, yy, a tutaj Batman, który nie ma supermocy, no muszą to jakoś wyrównać, więc myślę, że jest szansa na coś dobrego.
Następcą.
Na pewno siedzą tam głowy mądre, że myślą, jak to fajnie rozwiązać.
I jak pan jest zadowolony z samego Polconu poza kwestiami organizacyjnymi, jak rozumiem?
Ogólnie jest przyjemnie, trochę mnie męczy to, że to jest rozbite w trzech budynkach, trzeba latać, nie ma takiego jednego miejsca wspólnego, ale ogólnie jest przyjemnie, nie narzekam, nawet mi się podoba.
Wielu cosplayerów pan spotkał z ciekawymi przebraniami?
Yy, no, spotkałem kilku, byłem wczoraj na konkursie, było kilka fajnych, ale nie ma też za dużo ich. Jest.
Jeszcze na koniec się chciałem spytać o strój, czy kupił pan gotowy, czy, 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 czy dostał pan od <laughs> swojego współpracownika?
Nie, jedyne... Alfred mi szył trzy noce.
Alfred.
Nie, tak naprawdę tylko pasy kupiony, reszta zrobiona.
Aha. I długo zajęło zrobienie takiego stroju?
O, w miesiącach myślę liczyć trzy. Tak powoli, wiadomo, studia, praca to jakoś tam.
A koszty duże?
Koszt, myślę, że do tysiąca zamknęło.
Aha. Czyli jednak spory koszt, ale było warto. Jest satysfakcja.
Było warto. Tak jest, jednak jak się leci, jest przyjemnie.
Mhm. No i dziękuję za rozmowę i życzę bezpiecznego Polconu, żeby pan nie musiał interweniować.
Ja również dziękuję. Dzięki mnie będzie bezpieczny.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Na warszawskim Polconie dwa tysiące trzynaście rozmawiamy z Zuzią, która się przebrała za.
E, Jestem, tak właściwie jestem dinozaurem, ale stwierdziłyśmy z koleżankami, że będę Gornem ze Star Treka i jestem Gornem.
Mhm.
<laughs>
A co spowodowało strój?
E, To, że taki miałam pod ręką i wszyscy stwierdzili, że to w sumie dobry pomysł, żeby się to przebrać, ale teraz czuję, że to nie jest jednak dobry pomysł, bo jest gorąco.
Aha.
No.
A jak ci się podoba ogólnie Polcon w tym roku?
Jest świetny, znaczy to jest mój pierwszy Polcon, ale jest naprawdę świetnie, prócz kolejki. E, Ale, ale jest ba- są, ludzie są bardzo fajni, są przebrani bardzo fajnie i ogólnie są bardzo mili.
A co cię z tych klimatów fantastycznych najbardziej interesuje? Książki, filmy czy gry?
Seriale. Tak, tak, czy Super Hulok, właśnie takie, takie, takie B B C, nie B B C, takie rzeczy.
Gra o Tron nie.
Nie, jeszcze nie.
A, jeszcze nie.
Tak.
Dzisiaj spotykamy dwie panie. Proszę imiona i za kogo się panie dzisiaj przebrały?
Marta Ciesielska, ja jestem Pyrkonowym Smokiem.
Mhm.
E, Marta Wydra, a ja jestem strażniczką Pyrkonu.
Mhm. I co spowodowało takie stroje? Dostałyście od organizatorów, czy same stworzyłyście?
Stroje są naszą własną pracą i zostały stworzone przy wspólnych wysiłkach Klubu Fantastyki Druga Era w Poznaniu.
Mhm. I jak się wam podoba ogólnie ten Polcon?
Polcon jak Polcon, mniej bardziej udany, fajni ludzie, fantastyczna atmosfera.
Mhm. A wielu ciekawych również cosplayerów spotkałyście, czy, czy niekoniecznie?
E, Zdecydowanie spotkałyśmy kilku naprawdę sympatycznych cosplayerów, których zresztą też zapraszamy właśnie na Pyrkon, żeby tam się mogli wykazać. No, atmosfera jest naprawdę fantastyczna, więc cosplayerów szczególnie tutaj pozdrawiamy.
Długo się bawicie w cosplayerstwo i czy coraz więcej widać cosplayerów w Polsce? Czy ta tendencja się rozwija, ta grupa kultury?
Tak, wraz z zainteresowaniem larpami i odgrywaniem różnych ról w świecie, w światach er pe gie owych rośnie też zainteresowanie tworzeniem strojów i ludzie tworzą je z coraz bardziej wymyślnych materiałów.
Rozmawiamy z panem Pawłem z wydawnictwa Dobre Historie. Który raz jest pan na Polconie i jak pan ocenia trzy dni, które już prawie za nami?
Na początku było trochę problem z organizacją, ludzie stali w kolejkach, natomiast teraz jest coraz lepiej, jest dużo ludzi, jest bardzo fajnie zorganizowane, zwłaszcza na poziomie logistycznym, na, na poziomie rozkładu sal i to, jak to je, jak jest zrobione ze, ze stoiskami, naprawdę e, są duże postępy w, w porównaniu do poprzedniego roku, więc jestem bardzo zadowolony.
A jak z zainteresowania z czytelników, kupców ewentualnie?
E, trochę osób do nas przychodzi, które już znają nasze y, książki, nasze czasopismo Coś na progu, natomiast jest dużo osób, które przychodzą zainteresowane e, i kupują, więc jest tak porówno, chociaż jestem właśnie, jak mówiłem, bardzo zadowolony z tego, że ludzie przychodzą i chętnie pytają się o to, co to jest e, i
Polcon to impreza związana z fantastyką. Najlepiej idą książki o tej tematyce, czy też inne się sprzedają, tak widzę biografia Davida Bowiego.
e, no, nie sprzedają się jakoś fantastycznie, natomiast idą dość dobrze. E, książki z fantastyką idą, wiadomo, lepiej, ale mamy też kryminały i nasze czasopismo jednak idzie najlepiej. E, ludzie są zainteresowani, bo wypełniamy pewną lukę na rynku. Jesteśmy czasopismem niszowym, więc to, co jest oryginalne, innowacyjne, się dobrze, dobrze sprzedaje.
Czyli nie, nie odczuwa pan do końca kryzysu na rynku książki, o którym się mówi od jakiegoś czasu?
Nie, nie, wiesz co, nie, nie, nie odczuwam, bo jeżeli ktoś jest na tyle oryginalny i innowacyjny, jak już właśnie mówiłem wcześniej, że e, bierze to bądź kupuje książki, które są wydawane dobrze i które są wyselekcjonowane i nie są, nie są tak zwanymi gniotami, że tak powiem kolokwialnie, wtedy nie ma czegoś takiego jak kryzys. No, wystarczy się odrobinę postarać z selekcją.
Czyli po prostu wystarczy odpowiednio wyjść do klienta i dostosować się do istniejącego świata i sposobu marketingu, tak?
Nie mam nic więcej do dodania.
Jesteśmy na stoisku antykwarycznym grupy Książka dla Każdego. Jak są panowie zadowoleni w tym roku z Polconu?
No Polcon na pewno lepszy niż Awangarda. Dużo więcej ludzi, ludzie z całej Polski. Ta klientela ma szersze zainteresowania.
Impreza jest niezwykle kolorowa, czy poza książkami, gry R P G, ludzie w różnych strojach, także to jest taka wartość dodana tej imprezy.
A czy sprzedają się książki tylko fantastyczne, czy także proza, kryminały, inne gatunki?
O dziwo okazuje się, że właściwie książka z każdej dziedziny ma tu szansę, również filozofia, Abelard gdzieś przejął na przykład się, e, poza oczywiście klasyką fantastyki, e, dobra beletrystyka zawsze ma klienta.
Ja mam pytanie też o kwestie organizacyjne, bo słyszeliśmy różne tutaj opinie. Czy panowie są zadowoleni pod tym względem z samej organizacji imprezy?
No niewątpliwie jest lepiej niż właśnie było na Awangardzie, tam gdzieś w szkole, daleko na Ursynowie. Tutaj wszyscy są zgromadzeni, sprzedający w jednym miejscu. Mogą być niezadowoleni ci na górze, natomiast tutaj na dole wydaje mi się, że nikt nie ma prawa do narzekania.
A nie przeszkadza to rozbicie na trzy budynki Politechniki, przejścia? Czy, czy to nie powoduje, że ludzie są trochę zagubieni?
Impreza jest kilkudniowa, a więc każdy, kto ma czas i chęć, wszędzie dotrze. Także chyba nie przeszkadza.
Czy jak rozumiem, panowie są zadowoleni z targów?
My zawsze jesteśmy zadowoleni.
Jak widzimy i słyszymy, wszyscy uczestnicy są w tym roku zadowoleni z Polconu. Jedyne zastrzeżenia dotyczą spraw organizacyjnych. Mamy nadzieję, że organizatorzy w przyszłym roku je poprawią i spotkamy się tutaj ponownie.